Hej, witam was ponownie, tutaj kolejny gameplay z nowych mapek do Battlefielda trójki. Linia kolejowa Kiasar, ale już w innym trybie właśnie podboju Conquest, bo Capture the Flag nie bardzo mi się podoba.
Uwaga, cel przejęty, odbiór. Kurwa mać, straciliśmy cel, jazda! Trzeba go odzyskać, odbiór.
Tu już powinno być lepiej. O. E. To na pewno w jakiś sposób będą się różnić te mapy w zależności od trybu, w jakim gracie. Stacja benzynowa. Tak, już mówiłem, bardzo mi ta mapa przypomina y, granicę kaspijską. Takie ładne świerki tutaj dookoła.
W rejonie operacji dostrzeżono wrogi pojazd.
No już przejmują.
Zachować ostrożność, odbiór.
No nawet dużo ticketów jeszcze.
Cel, odbiór.
Ale mamy przewagę i to znaczną. Dobra, padł. Dobra, tam jest motocykl, kurczę, myślałem, że to ten. Kurczę, co się tak szczylocie tutaj? No to zdecydowanie bardziej tryb, który pode mnie podchodzi, bo Capture the Flag nie bardzo mi się podoba. Conquest jak najbardziej.
Uwaga, cel został przejęty, odbiór.
<laughs> A to oni tutaj ten motocykl wzięli.
Zauważono tam układ żołnierza z bronią P P A N S, odbiór.
Gdzie? Zrespił się tu? Kurczę, czołg jedzie.
Uwaga, straciliśmy cel, odbiór.
Trzeba się w trawie ukryć. On będzie teraz krążył dziad. Nie, spróbuję. Może się uda jakby obronić tą flagę. W pewien sposób. Tam był, widziałem go. Dobra, udało się, o! Myślałem, że nic z tego nie będzie. Wchodźmy do tego. To jest tryb normal.
Wrogi pojazd w pobliżu waszych pozycji.
Pięknie. Lepsza taśma, o. Tutaj kolejny jakiś jedzie.
Kontrolujemy wszystkie cele. Dobra robota, panowie. Tak trzymać.
Kurczę, mnie teraz przeruchał ten pojazd.
W rejonie operacji zachować szczególną ostrożność.
Dobra, nie, to nie. Jeszcze śmigłowiec, tak, jasne. O, geniusz.
Pieprzony cel, odbiór.
Jest! Zabrał z granata. Ładnie. To nic. Co tutaj jest do przejęcia? C. C, nie, A. Już przejmują chłopaki. Widać, że jest jakaś ogarnięta ekipa tutaj gra. W mojej drużynie. No i koniec meczu. Nie jest, zobaczę, jaka się teraz mapka pojawi jeszcze. trzy zero. Bo ping, tak, mówiłem już wielokrotnie, ze względu na to, że teraz filmy wysyłam, mam taki słaby ping. B W P. Major. Więc muszę iść na Zibe Tower, żeby tutaj podgonić te levele, żeby mieć ten czterdziesty czwarty już. Tam to się raz, dwa leveluje. No tak to wygląda z nowymi zadaniami. Co teraz? Dobra, równina Nebandan. Dobra, niech będzie już. Nie będę wrzucał filmiku pięciominutowego, bo to nie ma sensu. Ale mapa jest koszmarna. Nie cierpię jej. Może teraz będzie lepszy, lepiej, bo pierwsze wspomnienia nie są za dobre. Nie widzę pojazdów tutaj. Co oni tu są? Jakim cudem oni się tu odrodzili? Przy nas. Aha. Jest to team, team deathmatch, no jasne, to jest team, team deathmatch przecież. Fuck you. Kto mnie tu z bazuki wali? Dobra, ty. No i tak jak mówiłem, że tu pod Team Deathmatch to może być fajna mapka, naprawdę, ale pod Capture the Flag już niekoniecznie. Ile tutaj jest ludzi? Kurczę, widlak mnie zablokował.
Wejdźmy na górę, może tu będzie jakiś lepszy widok. Nie ma co, spadam stąd. Z innej strony może. Kurczę, się skampili u góry i...
Jestem sanitariuszem, żyjesz, stary?
O, apteka się przyda. Siedzi tam jeszcze, wątpię w to, ale tak profilaktyczny grenade się przyda. Mm. No i oczywiście zawsze się musi znaleźć taki debil z shotgunem. Czy to na Zibie, czy tutaj. Kurczę, nie tutaj. Trochę mi przypomina to taki magazyn Castoramy. Aj. Nie, zostanę sobie przy tym M, M cztery A jeden. Ładnie tutaj chłopaki podnoszą. Muszę sobie tą klasę zmienić na medyka, bo tutaj raczej mi się nie przyda technik. No, teraz apteka by się przydała, nie ma. Więc teraz się tutaj tak trochę będę kampił. Chamsko, ale nie ma życia.
Jestem sanitariuszem, żyjesz, stary?
No żyję, no. Trzymie się le ledwo co. No widzę, że tu głównie ta walka się toczy w tym magazynie. Ale chamska kampa, Jezus. Dobra, spadam stąd. No, oczywiście jeszcze jak debil. Życie mi spada, ale... No z pistolecika, serio! Dobra, tą klasę trzeba zmienić, bo...
Zaraz się załadam.
Wyposażenie. Co tu mamy za broń jakieś ładne, ciekawe. Mm-hmm. O, P dziewięćdziesiąt. Z P dziewięćdziesiąt mi się nieźle grało. Dobra. No, ładny resp. Czekajcie, może go od flanki zajdę. A już nie. Aj, ale ładna akcja nawet, nie? Przyznajcie. Tu go obudziłem, koleś mnie nie ściągnął, jeszcze ja go tutaj dobiłem. Dobra, podniósł go. Dobra, teraz widzę, że tam się kampią. A tu na dachu nie ma czegoś ciekawego. No, na Team Deathmatchu naprawdę można się fajnie pobawić na tych mapkach.
Dobra. Padł. Aj, nie ma nawet asysty. Aj. Dobra, już wiedział, gdzie jestem. Pewnie po killstreaku. Strzelaj do mnie. No kurczę, cały czas mi podwędza tych. Trupy mi podwędza. Jezu, jaka ta broń jest świetna. Tutaj nie ma jeszcze kogoś? Nie. No ta mapa dla mnie zrobiona pod Team Deathmatch. Świetnie się gra wokół tutaj tego magazynu, jakby się biega. I już nie mogę powiedzieć, że jest najgorsza z tych wszystkich. W tym momencie nie. Tam jakiś łajdak chyba. Spadam stąd. Może tu przyjdzie, co? Jak myślicie? Dobra, asysta. Właśnie tutaj trochę tak jakby ożywić. Aj, kurczę, tak mi latała znowu ta myszka. Kurczę, jaki res był w ogóle? Przecież tu było trzech wrogów. Serio, gro. Znowu mnie wafla musi robić. Dziś to by było na tyle już. Jeżeli chodzi o dzisiaj, jeszcze dosyć dużo tych filmików nagrałem z Battlefielda. Jak się spodobają, będą lajki i tak dalej, to nagram coś jeszcze. Ale myślę, że i tak, i tak coś jeszcze nagram, bo jak skończę Tomb Raidera, to już nie będzie w co grać, także mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego razu, cześć.